Dzisiejszy dzień możemy zaliczyć do bardzo udanych. Dzisiaj bardzo silny wiatr, ciężkie warunki, ale ładna pogoda, w sumie nie było tak zimno. A my się cieszymy, jako Yacht Club Sopot udało nam się wygrać dzisiaj trzy wyścigi i jesteśmy super zadowoleni.
Dzisiaj wspaniały żeglarski dzień, super pogoda, e, wiatr w porywach do trzydziestu siedmiu węzłów, przechyły, słońce, deszcz, wszystko, co można zamarzyć. Świetny wyścig, uwielbiam.
Cześć, jesteśmy po pierwszym dniu Land Rover Żeglarski Puchar Trójmiasta. Pogoda dopisuje, jest piękne słońce i bardzo dużo wiatru. Część imprezy odbywa się tutaj na Molo w Sopocie i tu ścigały się małe łódki R S i w klasie mikro, a na Zatoce Gdańskiej ścigały się duże łódki, które płynęły dzisiaj z Gdańska do Sopotu.
Pierwsze regaty w tym sezonie, pierwszy dzień tak naprawdę, pierwsze pływanie. Warunki dosyć trudne, dużo wiatru, wiatr zmienny w kierunku i sile. Ekipy, z którymi przyszło nam się ścigać, to są ekipy z ekstraklasy, więc jest to dla nas bardzo dobry trening.